Meghan Markle upewniła się, że w dniu pogrzebu Elżbiety drugiej pokaże się od jak najlepszej strony. Wybór jej sukni oraz biżuterii wskazuje na przywiązanie do królowej. Czy royalsi docenią ten gest? Meghan Markle ponownie znalazła się w centrum uwagi. Specjaliści w dziedzinie wiedzy o rodzinie królewskiej spostrzegli, że w jej stylizacji z pogrzebu królowej Elżbiety drugiej nie brakowało elementów, które stanowiły symbol jej relacji ze zmarłą monarchinią, prywatnie babcią jej ukochanego męża księcia Harry'ego. Meghan pojawiła się na ceremonii w Westminster Abbey w czarnej sukience połączonej z peleryną od Stelli McCartney, kapeluszu, długich rękawiczkach i czółenkach na szpilce. Niektórzy mogą kojarzyć niemal identyczną suknię z pierwszych publicznych wystąpień Meghan u boku rodziny królewskiej. W kwietniu dwa tysiące osiemnastego roku Amerykanka miała ją na sobie podczas wizyty w Royal Albert Hall z okazji obchodów dziewięćdziesiąt dwa urodzin królowej. Ale na tym nie koniec. Równie istotne była tutaj biżuteria. Kolczyki wykonano z pereł i diamentów. Były one prezentem od samej królowej Elżbiety. Meghan otrzymała je, zanim zadebiutowała jako część rodziny królewskiej w dwa tysiące osiemnastym roku.